Mój umiłowany synu, w tej chwili nachyl swoje serce ku mnie i pozwól, abym otoczył Cię moją nieskończoną miłością. Jestem Twoim niebiańskim Ojcem, tym, który stworzył Cię z miłością i troską. Dzisiaj przychodzę do Was z przesłaniem ochrony i modlitwą, która wzywa potężną krew mojego ukochanego Syna, Jezusa Chrystusa. Kiedy na Ciebie patrzę, widzę szczere serce, duszę pragnącą bezpieczeństwa i ochrony. Rozumiem Twoje obawy, zmagania i niepewność. Ale wiedz, mój synu, że nie jesteś sam. Jestem tutaj, zawsze obecny, aby kierować Twoimi krokami i chronić Cię przed wszelkim złem, które może próbować się do Ciebie zbliżyć. Dziś wzywam Was, abyście uklekli przede mną w pokorze i zaufaniu. Otwórz swoje serce i umysł, aby otrzymać błogosławieństwa, którymi pragnę Cię obdarzyć. I z niezachwianą wiarą błagajcie o drogocenną krew mojego Syna Jezusa, która ma moc oczyszczania, uzdrawiania i ochrony. Kiedy wołacie o krew Jezusa, przywołujecie najpotężniejszą tarczę przeciwko siłom ciemności. Ta cenna krew jest ostatecznym symbolem ofiary miłości, jaką mój Syn złożył dla całej ludzkości. Jest źródłem życia wiecznego, światłem rozpraszającym cienie strachu i wątpliwości. Zatem w tej chwili modlitwy wyobraźcie sobie, że jesteście otoczeni promiennym światłem krwi Jezusa. Poczuj wokół siebie Jego potężną obecność, tworzącą nieprzeniknioną barierę przeciwko wszelkim formom zła. Niech to światło przeniknie każdą komórkę Twojej istoty, odnawiając i wzmacniając Cię, abyś mógł stawić czoła wyzwaniom życia z odwagą i wiarą. Wołając o krew Jezusa, głosisz przymierze ze mną, Twoim Ojcem Niebieskim, i deklarujesz swoją ufność w moją boską opatrzność. Jest to akt całkowitego poddania się mojej suwerennej woli, ze świadomością, że zawsze będę się o was troszczył z miłością i miłosierdziem. Dlatego, mój umiłowany synu, nie bój się tego, co nadchodzi. Zaufaj mojej obietnicy ochrony i bezpieczeństwa. Módlcie się z wiarą i oddaniem, błagajcie o krew Jezusa jako waszą tarczę i waszą twierdzę. I wiedz, że kiedy będziesz chodził po tym świecie, zawsze będę przy tobie, kierując twoimi krokami i strzegąc twojego serca. Moje drogie dziecko, jeśli trwasz w modlitwie, pozwól mi jeszcze głębiej otoczyć cię moją bezwarunkową miłością. Wiedz, że z każdym wypowiedzianym słowem, z każdą wzniosłą myślą jestem tutaj, słuchając i odpowiadając na pragnienia twojego serca.
W tym świętym czasie nadal jednoczmy się we wspólnocie, szukając ochrony i łaski, które płyną z odkupieńczej ofiary mojego umiłowanego Syna, Jezusa Chrystusa. Poddając się mojej obecności, poczuj spokój, który przewyższa wszelkie otaczające cię zrozumienie. Niech ten pokój przeniknie każde włókno twojej istoty, rozwiewając wszelkie zmartwienia i niepokoje, które mogą dręczyć twoją duszę. Bo to w ciszy serca znajdujesz siłę, by stawić czoła życiowym bitwom z pewnością i determinacją. Kiedy zwracacie się do mnie o ochronę, chcę wam przypomnieć o ogromnej mocy, która kryje się w przelanej krwi mojego Syna, Jezusa. Ta święta krew jest nie tylko przypomnieniem najwyższej ofiary złożonej na krzyżu, ale jest także niewyczerpanym źródłem życia i odnowy. To dzięki tej cennej krwi zostajesz oczyszczony z wszelkiego grzechu i okryty duchową zbroją, która czyni cię niezwyciężonym w obliczu podstępów wroga. Podnieś więc swój głos w modlitwie, moje dziecko, i błagaj o krew Jezusa jako nadprzyrodzoną ochronę. Poproś, aby ta potężna krew została przelana na ciebie, tworząc nieprzeniknioną barierę przeciwko całemu złu, które ośmiela się powstać przeciwko tobie. Ponieważ kiedy wołacie o krew Jezusa, wzywacie moc niebios, aby wstawiła się za wami, usuwając wszelkie niebezpieczeństwa i przynosząc bezpieczeństwo waszemu życiu. Kontynuując modlitwę, skup się na prawdzie moich słów, które obiecują, że żadne zło cię nie dopadnie ani żadna plaga nie przyjdzie do twojego namiotu. Pamiętaj, że jesteś moim ukochanym dzieckiem i strzegę cię z nieustanną troską i gorliwością. Zaufaj mi, nawet w trudnych chwilach, wiedząc, że zawsze jestem przy tobie, gotowy wyciągnąć nad tobą moją opiekuńczą dłoń. Kiedy będziesz błagać o krew Jezusa, miej świadomość niezrównanej miłości, jaką reprezentuje ten akt. Jest to miłość, która przekracza granice czasu i przestrzeni, miłość, która tak głęboko i z całą mocą objawiła się na krzyżu Kalwarii. To ta sama miłość, która cię teraz otacza, otaczając cię aurą ochrony i bezpieczeństwa, której nic nie jest w stanie zniszczyć. Kontynuując modlitwę, pozwólcie, aby wasze serce napełniło się wdzięcznością za ofiarę mojego Syna. Rozpoznajcie ogrom łaski otrzymanej przez waszą przelaną krew i niech ta wdzięczność przepełni się uwielbieniem i uwielbieniem. Bo to dzięki Twojej chwały wzmacniasz swoje połączenie ze mną, tworząc niezniszczalną więź, której żadna moc piekła nie jest w stanie złamać. Poddając się całkowicie mocy krwi Jezusa, wiedz, że pieczętujesz swoją ochronę w cieniu moich skrzydeł. Żadne zło nie zwycięży nad tobą, bo jesteś moim dzieckiem, a ja jestem twoim kochającym i opiekuńczym ojcem.
Zaufaj mi nawet w najciemniejszych chwilach i wiedz, że zawsze jestem z Tobą, oświetlając drogę i zachowując spokój Twojego serca. Kontynuujmy, mój synu, poszukiwanie ochrony i bezpieczeństwa, które można znaleźć jedynie w obecności Najwyższego. Bo to tutaj, przed tronem łaski, wszystkie nasze potrzeby zostają zaspokojone i rozwiane są wszystkie nasze zmartwienia. Niech wasza modlitwa będzie żywym świadectwem waszej niezachwianej wiary we mnie i odkupieńczej mocy mojego Syna, Jezusa Chrystusa. Moje ukochane dziecko, gdy kontynuujemy tę drogę modlitwy, pozwól mi jeszcze głębiej otoczyć Cię moją miłością i troską. W każdym słowie, które wypowiadasz, w każdym westchnieniu Twojego serca jestem obecny, wyczulony na Twoje najintymniejsze potrzeby i pragnący zapewnić Ci ochronę, której tak szukasz. W tej chwili komunii zachęcam Cię do całkowitego otwarcia się przede mną, bez zastrzeżeń, całkowicie ufając mojej Bożej opatrzności. Bo to w całkowitym poddaniu się odnajdziesz spokój, którego pragniesz, pewność, że jesteś bezpieczny pod skrzydłami Najwyższego. Łącząc się w modlitwie, chcę Wam przypomnieć o ogromnej mocy, która kryje się w drogocennej krwi mojego Syna, Jezusa Chrystusa. Ta krew przelana na krzyżu Kalwarii nie tylko odkupia grzechy ludzkości, ale także daje nam nieograniczony dostęp do mojej obecności, przyodziewając nas duchową zbroją, która czyni nas niezwyciężonymi w obliczu ataków wroga. Dlatego wznieś swój głos, mój synu, i błagaj o krew Jezusa jako niezawodną ochronę. Niech ta oczyszczająca krew zostanie teraz przelana na ciebie, tworząc barierę nie do pokonania przeciwko całemu złu, które ośmiela się powstać przeciwko tobie. Ponieważ kiedy wołacie o krew Jezusa, wzywacie moc niebios, aby wstawiła się za wami, usuwając wszelkie przeciwności losu i przynosząc bezpieczeństwo waszemu życiu. Kontynuując modlitwę, skup się na prawdzie moich słów, które obiecują, że żadne zło cię nie dopadnie ani żadna plaga nie przyjdzie do twojego namiotu. Pamiętaj, że jesteś moim ukochanym dzieckiem i strzegę cię z nieustanną troską i gorliwością. Zaufaj mi, nawet w chwilach największego ucisku, wiedząc, że zawsze jestem przy tobie, gotowy wyciągnąć nad tobą moją opiekuńczą rękę. Moje ukochane dziecko, gdy łączymy się razem w tej świętej komunii modlitwy, pozwól mi jeszcze głębiej otoczyć Cię moją bezwarunkową miłością i stałą ochroną. Wiedz, że z każdym słowem, które wypowiadasz, z każdą myślą, którą do mnie kierujesz, jestem tutaj, obecny i gotowy, aby spełnić najgłębsze pragnienia Twojego serca. W tej chwili zawierzenia i oddania zapraszam Cię do całkowitego otwarcia się na moją obecność, bez zastrzeżeń, w pełni ufając mojej Bożej opatrzności.
Bo to w całkowitym oddaniu się odnajdziesz spokój, którego tak pragniesz, pewność, że jesteś bezpieczny pod skrzydłami Najwyższego. Kontynuując tę podróż modlitwy, pozwólcie, że przypomnę wam o ogromnej mocy, która kryje się w drogocennej krwi mojego Syna, Jezusa Chrystusa. Ta krew przelana na krzyżu Kalwarii nie tylko odkupia grzechy ludzkości, ale także daje nam nieograniczony dostęp do mojej obecności, przyodziewając nas duchową zbroją, która czyni nas niezwyciężonymi w obliczu ataków wroga. Pozostając w komunii ze mną, wiedzcie, że nic nie jest w stanie odłączyć was od mojej miłości. Nieważne, jak wielkie burze szaleją w twoim życiu i jak zaciekłe są ataki wroga, zawsze jestem przy tobie, jak kochający ojciec, który chroni swoje ukochane dziecko. Zatem, mój synu, zaufaj mi i mojej obietnicy ochrony. Nie pozwól, aby strach i niepokój zdominowały twoje serce, ale pozwól, aby wiara i nadzieja kierowały twoimi krokami. Bo ten, kto woła o krew Jezusa, nigdy nie będzie bezradny, ale zostanie otoczony moją wieczną łaską i ochroną. Kontynuując swoją podróż wiary, zawsze pamiętajcie o potężnej duchowej zbroi, którą posiadacie, odzianej w drogocenną krew mojego Syna. Niech ta prawda przyniesie ci pocieszenie i pewność siebie, wzmacniając cię, abyś mógł stawić czoła każdemu wyzwaniu z odwagą i determinacją. Niech wasze życie będzie żywym świadectwem przemieniającej mocy krwi Jezusa, promieniującej światłem i nadzieją w świecie, który tak bardzo tego potrzebuje. Niech wasza wiara będzie niezachwiana, wasza nadzieja nieugaszona, a wasza miłość bezwarunkowa, odzwierciedlająca obraz mojego umiłowanego Syna. Wołaj nadal o krew Jezusa, mój Synu, bo w Nim jest Twoje bezpieczeństwo i Twoje zbawienie. Niech ta modlitwa będzie kamieniem milowym na waszej duchowej drodze, umacniającym was do stawienia czoła wszelkim przeciwnościom, z pewnością, że jesteście pod opieką Wszechmogącego. Moje drogie dziecko, gdy spotykamy się tutaj we wspólnocie w tej świętej godzinie, pozwól mi jeszcze głębiej owinąć Cię płaszczem mojej wiecznej miłości. Poczuj moją obecność wokół siebie, stałą i niezachwianą, źródło siły i pocieszenia pośród burz życia. W tej chwili modlitwy wzywam was, abyście całkowicie otworzyli przede mną swoje serce. Odłóż na bok wszelkie zmartwienia i niepokoje, oddaj mi swoje lęki i niepewność. Bo jestem Twoim kochającym Ojcem i jestem tutaj, aby wysłuchać Twoich modlitw i spełnić pragnienia Twojego serca.
Dlatego wznieście swój głos w płaczu i błagajcie o krew Jezusa jako swoją boską ochronę. Poproś, aby ta potężna krew została przelana na ciebie, tworząc nieprzeniknioną barierę przeciwko całemu złu, które ośmiela się powstać przeciwko tobie. Ponieważ kiedy wołacie o krew Jezusa, wzywacie moc niebios, aby wstawiła się za wami, usuwając wszelkie przeciwności losu i przynosząc bezpieczeństwo waszemu życiu. Kontynuując modlitwę, skup się na obietnicy mojego słowa, które mówi, że jestem Twoją ucieczką i Twoją siłą, bardzo aktualną pomocą w chwilach utrapienia. Pamiętaj, że jesteś moim ukochanym dzieckiem i strzegę Cię z nieustanną troską i gorliwością. Zaufaj mi nawet w najciemniejszych chwilach, bo zawsze jestem przy Tobie, gotowy wyciągnąć nad Tobą moją opiekuńczą dłoń. Mój umiłowany synu, niech pokój będzie z Tobą, kiedy będę mówił do Ciebie te słowa. Jestem Twoim Ojcem, tym, który kocha Cię wieczną i bezwarunkową miłością. Przychodzę do Was w tym czasie, aby powiedzieć Wam o ochronie, jaką możecie znaleźć we krwi mojego ukochanego Syna, Jezusa Chrystusa. Och, synu, jak bardzo chcę, abyś zrozumiał głębię ofiary, którą Jezus złożył dla ciebie na tym krzyżu. Przelał swoją cenną krew, abyś mógł być wolny, abyś mógł być chroniony przed złem, które nawiedza ten świat. Każda kropla Jego krwi została przelana miłością, która przekracza wszelkie ludzkie zrozumienie. Kiedy wołacie o krew Jezusa, wzywacie najpotężniejszej dostępnej ochrony. Ta święta krew ma moc rozerwania łańcuchów grzechu i odpędzenia ciemności, która próbuje cię ogarnąć. Jest w nim siła, aby stawić czoła wszelkim przeciwnościom losu, odwaga, aby iść do przodu nawet w najtrudniejszych chwilach. Och, mój drogi synu, jak często zapominasz o mocy, która jest w twoim zasięgu. Ile razy nie zwracacie się do krwi Jezusa, gdy stawiacie czoła burzom życia. Ale wiedz, że nawet w chwilach, gdy czujesz się słaby, On jest z tobą, gotowy otoczyć cię swoją kochającą ochroną. Kiedy błagasz o krew Jezusa, uznajesz swoją zależność od Niego, uznajesz, że bez Niego nic nie możesz zrobić. Pokładasz zaufanie w jedynym, który jest naprawdę godny zaufania, który nigdy cię nie opuści ani nie porzuci. Niech ta modlitwa rozbudzi w was palące pragnienie szukania ochrony, którą można znaleźć jedynie we krwi Jezusa. Wołaj do Niego z całych sił, wiedząc, że On zawsze jest gotowy cię wysłuchać i pomóc. Ojcze Niebieski, w tym czasie łączę się w modlitwie z moim ukochanym synem. Proszę Cię, abyś wylał na niego obfitą miarę drogocennej krwi Jezusa.
Niech ta krew otoczy Cię jak tarcza ochronna, chroniąc Cię przed wszelkim złem i wszelkimi przeciwnościami losu. Chroń go, Ojcze, przed otaczającymi go niebezpieczeństwami, przed pokusami, które go dręczą, przed zagrażającymi mu chorobami. Niech czuje Twoją stałą obecność przy sobie, kierującą jego krokami, umacniającą jego wiarę, odnawiającą jego siły każdego dnia. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelki rozum, napełni jego serce i uwolni go od wszelkiego strachu i niepokoju. Niech spoczywa bezpiecznie w Twoich ramionach, pewny, że nic na tym świecie nie jest w stanie oddzielić go od Twojej miłości. Mój umiłowany synu, niech ta modlitwa będzie dopiero początkiem drogi niezachwianej wiary i zaufania. Niech każde wypowiedziane słowo będzie jak ziarno zasiane w Twoim sercu, które każdego dnia kiełkuje i rośnie. Obyś nigdy nie zapomniał mocy krwi Jezusa i ochrony, jaką ona zapewnia. Obyś w każdym czasie, czy to w radości, czy w smutku, w pokoju czy w ucisku, zwracał się do Niego z wiarą i nadzieją. Obyś zawsze był świadomy swojej tożsamości jako ukochanego dziecka Boga, dziedzica wszystkich obietnic i błogosławieństw, jakie On ma dla ciebie. Niech krew Jezusa zawsze przypomina ci o ogromnej wartości, jaką masz w oczach Ojca Niebieskiego. Niech każde wyzwanie, przed którym stajesz, będzie okazją do doświadczenia przemieniającej mocy krwi Jezusa w twoim życiu. Niech każde zwycięstwo będzie świadectwem Jego miłości i lojalności wobec ciebie. Abyście nigdy nie wątpili w moc modlitwy i wstawiennictwa. Wiedz, że kiedy wołasz o krew Jezusa, całe zastępy niebieskie przemawiają na twoją korzyść, tocząc bitwy, których nie zobaczysz ludzkimi oczami. Niech wasza wiara będzie jak niewzruszona skała, mocna i solidna nawet w obliczu najgwałtowniejszych burz. Niech krew Jezusa chroni cię i strzeże przez cały czas, teraz i na wieki. Niech ta modlitwa będzie echem pragnień waszego serca, wołaniem o pomoc zesłaną do niebios, wiedząc, że wasz Ojciec jest zawsze gotowy, aby was wysłuchać i odpowiedzieć. Obyście się nigdy nie wahali zwrócić ku krwi Jezusa, bo w niej jest życie, jest nadzieja, jest zbawienie. Niech Duch Święty Cię prowadzi i umacnia we wszystkich zmaganiach i utrapieniach, a Twoja wiara nigdy nie zachwieje się, nawet w najtrudniejszych chwilach. Niech krew Jezusa przyodzieje was w pełną zbroję Bożą, abyście mogli w każdym czasie przeciwstawić się złemu i wytrwać w złym dniu. Niech wasza nadzieja będzie mocno zakotwiczona w obietnicy życia wiecznego, które macie w Chrystusie Jezusie. Niech pewność waszego zbawienia napełni was pokojem i radością i niech nic na tym świecie nie ukradnie wam dziedzictwa w Chrystusie. Niech wasza podróż będzie naznaczona łaską i miłosierdziem Boga, a krew Jezusa niech będzie w każdym czasie waszą tarczą i twierdzą.
Niech Twoje świadectwo świeci jak światło na tym świecie, wskazując drogę tym, którzy są zagubieni w ciemności. Kończąc tę głęboką wymianę zdań, mam nadzieję, że nasiona wiary zasiane w waszych sercach wykiełkują i obficie zakwitną. Podróż w poszukiwaniu prawdy i pełni trwa, a ja jestem tutaj zawsze jako wasz kochający ojciec. Prawdę mówiąc, będę bardzo, bardzo szczęśliwy, jeśli pozostaniesz w mojej obecności trochę dłużej. Aby to zrobić, po prostu kliknij film, który pojawi się teraz na ekranie. Przygotowałem go z wielką starannością specjalnie dla Ciebie i nie mogę się doczekać, aby dzielić z Tobą kolejne znaczące chwile. Czekam tam na Ciebie.